Cześć kochani, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie na kolejnym filmie. Tu jest tak gorąco, że musiałem moją podomówkę założyć. Słuchajcie, wróciłem lekko do moich korzeni, z tego względu, że na początku przygody z Zielonym Oknem również bardzo podobały mi się alokazje i zamówiłem dwie alokazje, w sumie trzy. Jedną tutaj dostałem w gratisie i chciałbym je dzisiaj z Wami tutaj zasadzić. Na kolejnym filmie będzie unboxing. Nie mogę się już doczekać. Myślałem w sumie, że dzisiaj paczka przyjdzie i moje największe antki pokażę Wam w trzecim filmie. Teraz one powypuszczały jeszcze nowe liście i wydaje mi się, że będzie bardzo interesujące, żeby zobaczyć, jak się one, słuchajcie, rozrosły. Mam tutaj trzy alokazje i mam tutaj w kubku takie naprawdę mini, mini bulweczki alokazji Macorizi variegaty. Dziecko, rękawiczki, nie? No właśnie, rękawiczki. Rękawiczki. Ale chodź, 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 bo tutaj dla Ciebie nie ma miejsca. Możesz sobie tutaj najwyżej posiedzieć, popatrzeć. Albo tutaj, Ruby, albo tu. I tam zostań, dobrze? Zostań tutaj. Dobra, słuchajcie, zaczniemy może od tej alokazji tutaj, które nie wiem, co to jest za alokazja. Dostałem ją raz przy zakupie chyba jakiejś hoi albo może antków, nie pamiętam. Ona stała tutaj w tej witrynce cały czas i czekała, żeby się nią zająć. W sumie to ja pomyślałem sobie wtedy, że po co mi alokazja? Mam frytki tutaj. Frytki. I moje inne alokazje niestety wystawiłem na dwór, mimo tego, że one stały, słuchajcie, w takim ciemnym miejscu, w cieniu. To było chyba jeszcze po koniec kwietnia, może początek maja. I kiedy wystawiłem je razem z paprotkami, trochę ścięło je, mróz je ściął. No i nie ma ich. No i spodobało mi się. Tak sobie przeglądałem, słuchajcie, eBaya i zamówiłem. No, jak mówiłem wcześniej, dostałem to gratisie. To takie stało zapomniane. O, stało to zapomniane. A jaka bulwa. Jaka bulwa z jednym liściem. Nie wiem, co to jest, słuchajcie, taki różowawy, fioletowo-różowawy ogonek liścia. Ona taka jest ciemnozielona z takim... A ładna jest w sumie. Ma taką fajną mozaikę ma na liściach.
Tak wygląda. Jeżeli ktoś wie, co to jest za alokazja, to może mi bardzo chętnie napisać. Ja, słuchajcie, zasadzę tę alokazję do mojej mieszanki, ale słuchajcie, z tym kompostem, pseudokompostem, który mi się tworzy. I w sumie fajnie by wyglądało, czy nawet będzie fajnie wyglądało, jak te alokazje tak będą, wiecie, spośród tych antków niekiedy wyglądać, te antki przełamywać. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No i słuchajcie, bardzo cieszę się na jutrzejszą paczkę. W sumie to już minęło prawie 2 tygodnie, od kiedy zamówiłem moje 4 nowe rośliny i one jutro przyjdą, bo dostałem dzisiaj od kuriera SMS, że jutro przyjdzie paczka, jutro będzie unboxing i słuchajcie, nagram go Wam z tłem, z moimi anturiami. Nie tutaj, tylko właśnie tam. A te otworzyłem już, słuchajcie, wcześniej, bo jest tak ciepło i po co mają stać i się kisić, nie? W tych donicach, w tym kartonie. A karton był tak wielki, że ja myślałem, że to będzie jakiś metrowy kwiat w środku, a to okazało się, że to były tylko te dwie i plus te o giganty. Dobrze, tutaj mamy. Słuchajcie, te doniczki są spoko, ale problem pojawia się potem, wiecie, kiedy korzenie wychodzą tutaj przez te dziury i trzeba roślinę przesadzić. Tak samo jest z niektórymi właśnie podpórkami, na przykład jeżeli macie hoję i ona się, jak jest mała, to się fajnie powija, ale potem to jest tragedia, żeby to powyciągać, nie? No właśnie. Słuchajcie, kolejna rzecz. Moja hoja Spartoides będzie kwitła i ma naprawdę już takie ma fajne, pokaźne kwiatki. Mam nadzieję, że uda mi się uchwycić te kwiatki i Wam wrzucić zdjęcie albo na Instagrama, na który serdecznie zapraszam, albo właśnie jako shorta w tym filmie. Dobrze, bierzemy się za tą hoję i to jest hoja Hoja Alocasia Watsoniana. Bardzo mi się ona spodobała, z tego względu, że jest lekko, jest podobna do frytka. No ale to już jest całkiem inny kształt liści, ale mimo tego właśnie, że ona jest zielona i w środku ma te takie srebrne nerwy, tak patrzę teraz na frytka, i ona nie jest tak grubo ziarnisto omszona. Jaki kurz. Strasznie. Bardzo mi się spodobała. Kosztowała chyba 20 euro, nie 28 euro. I mówię, spróbujemy teraz znowu z alokazjami, nie? Tutaj widzę, że ona już coś wypuszcza z boku. Fajnie.
I tutaj młody oczywiście listek wychodzi. Trochę ją to poturbowało. One są tutaj, widzicie, w lechuzie. Ale ja nie chcę w lechuzie trzymać ich. Ja chcę je po prostu zasadzić do doniczki, do takiej. Potem wsadzę w osłonkę z puszki i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pewno ją tutaj, wiecie, teraz trochę ją poturbuję to wszystko, że zmieniam jej środowisko korzenne. No ale co zrobić? To sobie tutaj również wymieszam. Zobaczmy, co to jest. Czy to jest młoda sadzonka? Tak, ale nie wiem, czy... Zobaczcie, nie wiem, czy to teraz... A bulwy też ma. O, fajnie. To sobie bulwy zaraz ściągnę. Takie mini, mini. To można by było je w sumie wrzucić, wiecie, do tej mojej magicznej kuli, żeby one razem z antkami popuszczały korzonki i liście. Antki Wam pokażę jutro, te młodziutkie. Jestem bardzo ciekawy, z czym to się, słuchajcie, tam... Dobra. Z czym to się tam zapeliło, ta anthurium crystallinum. Bo nie mam w ogóle pojęcia, co to mogło być. Czy ja to byłem? Widzicie, korzenie tutaj zgniły. Tą wansonianę to ją, słuchajcie, wsadzę na początek do witryny. Nie wiem, co to tutaj jest. Jakieś kropki są fioletowe. Czy tak ma być? Tak ma chyba być. Na początek ją wsadzę do witryny. Tam jest ciepło, wilgotno. Powinno dać radę. Teraz nie wiem, czy to mam oberwać, może i zasadzić oddzielnie. Czy może szkoda jeszcze? Takie, czy wiecie, czy te korzenie w ogóle małe dadzą radę? Dobra, bierzemy. A, więcej jest korzeni, to powinno się tutaj, słuchajcie, powinno się udać. Wymieszam to z tą lechuzą, z tym substratem, żeby taki był taki cięższy może troszeczkę ten substrat. I zasypujemy. Bardzo ładne. Bardzo ładne alokazje. I oglądałem w sumie ostatnio Jacqueline. Oglądałem kilka właśnie alokazji ostatnio. I tą Jacquelinkę kiedyś miałem i wysłałem dla Beaty. Nie wiem, czy Beata jeszcze ją ma, czy nie. Ale Może się tutaj coś troszeczkę znowu w kierunku alokazji bardziej rozwinie. Ja nie chcę tych takich, wiecie, Red Cuprea czy coś w tym stylu, bo one takie są dziwne. Ale takie jak są takie cudaki, jak na przykład ta, to są naprawdę świetne rośliny. Super, bardzo mi się spodobały znowu. I tutaj mamy, słuchajcie, sinuatę. Tak jest, sinuata. Ja może to wyłączę. Otwieramy sobie. Też jest bardzo ładna. Tutaj mnie troszeczkę coś mnie zdziwiło, wiecie, bo jak ja ją odpakowywałem, to ona właśnie jest takim czymś czarnym i brudzący mocno, dlatego założyłem rękawiczki w sumie, bo miałem w sumie nie zakładać. To jest ten gruz taki jest brudny, czy co to jest? Patrzcie, co to jest? To jest jakieś takie, no nie wiem co to jest. To się rozwala, słuchajcie, między palcami. Ja myślałem, że to jest... Ja myślałem w sumie, że to jest, słuchajcie, jakieś podłoże akwarystyczne albo coś w tym stylu, ale to się rozwala. Te grudki się rozwalają. Tutaj mamy również cebulki, bulwki. Nie wiem, czy je wziąć, brać je. A wezmę na spróbowanie. Zobaczymy, jak smakuje. Będzie jedna bulwka i druga. Nie wiem, czy coś z tego będzie, bo to takie maciupeńkie. Tutaj się mocno trzyma. Tu tak samo. No dobra, patrzcie. A tu jeszcze jedna jest. Siema się oderwała. Chyba jest gotowa, słuchajcie, na samodzielne życie. Widzicie? To się rozwala między palcami. Co to jest? Takie jakby fioletowawe lekko. Nie, w ogóle niczym tutaj nie czuć. Taki króciutki filmek. Wiecie, żebyście nie zapomnieli o zielonym oknie. Ja tam wrzucam oczywiście shorty, ale film to film. Sinuata. Ładujemy do doniczki. Ja zaraz tutaj przyniosę oczywiście wody, naleję to troszeczkę rizotoniku, żeby, wiecie, żeby jak się napiją te alokazje, żeby się wzmocniły lekko. I oczywiście rizotonik jest bardzo dobry na wzmocnienie i porost korzeni.
Aha. Papugi gadają. Dzisiaj, słuchajcie, Gabi, ona nie wie, co ona chce. Ona nie wie, co ona chce. Ona chciała tutaj, chciała tutaj. Ona oczywiście nie lata. Nie wiem, czy ona nie umie latać, czy ona nie chce latać, czy ma po prostu, wiecie, lenia. Bo ma wszystkie pióra, wszystko, nie ma żadnych złamań. Mi się wydaje, że ona po prostu ma takiego lenia. O, tutaj mamy sinuatę pozasadzoną. I widzę, że mam za mało. Za mało mam tych kubków. Mogłem sobie jeszcze wziąć ze dwa. Tutaj włożymy. To są Macorrhiza variegata. Ja miałem kiedyś Macorrhizę variegatę, ale ona była na dworze. Stała też w cieniu, ale nie wiem, co się jej stało, że ona w ogóle nie chciała, słuchajcie, rosnąć. Jej łodygi, liście takie zrobiły się mocno grube. I takie jakby zdrewniały, wiecie? Ale nic się po prostu ani w tą, ani w tą nie szło to. No i co? Spróbujemy. Coś tu się żeście przykleił. Takie maciupeńkie. Słuchajcie, 7 euro kosztowała taka jedna bulwka. Ja mówię, to wezmę dwie, bo no nie wiadomo, co z tego może, co będzie, nie? I pan mi dwa, jeszcze dwa mi dołożył. No chyba z tego względu, że one takie są mini naprawdę. I o Jezu, jeszcze tutaj obłamałem liścia młodego. No to jak ma wyrosnąć, to wyrośnie. Ciężko się takie, wiecie, małe główienka sadzi. O, wszystko jest do góry. Teraz tutaj tak lekko przysypiemy. Zaraz to oczywiście podleję. Jak mówiłem, wsadzę do witryny, postawię na samo dno. Teraz przez lato mam wyłączoną, słuchajcie, matę grzewczą, bo jest niepotrzebna. Przez to, że tam jest w środku kilka lamp, to jest 27, 28 do 29 stopni dochodzi przez dzień. I bez nawilżacza aktualnie jest w środku. Tutaj mamy 61% i 29,8%, a tam jest... Nie zobaczę. Ale tak mi się wydaje, że jest też tak 27. Nie no, to jest przy ścianie w sumie 28 stopni na pewno jest, tak jest około 70% wilgotności. Dobra, teraz sobie wsadzimy tutaj te watsonię do środka. O, pierwsza i druga.
Chciałbym wam jeszcze tutaj powiedzieć kilka słów na temat Tino. Ja wam mówiłem, że Tino się pojawił w rodzinie. Słuchajcie, Tino, wydaje mi się, że on miał jakieś bardzo niedobre doświadczenia z tego względu, że on jest bardzo, naprawdę bardzo jest chłopak wycofany i on się wszystkiego boi. On się boi, słuchajcie, części jabłka, jak się mu daje, no boi się wszystkiego. Jak się podchodzi, to się boi. On tam zaczyna się lekko z Gerti kumplować, w tym sensie, że oni, słuchajcie, rozmawiają ze sobą to i tamto. Powiedz, czy ty jesteś normalna? Normalna ty jesteś? Dzisiaj mi zrzuciła butelkę z biurka. Dobrze, że była pusta. Wsadzę w to, wiecie, bo mi się już teraz nie chce wstawać, a ja nie chcę was tutaj opuszczać. Jestem cały mokry. Zwaliła mi tą butelkę. I słuchajcie, ja nie wiem, co się z tym Tino się stało, że on taki jest bardzo, bardzo, bardzo wystraszony jest. Naprawdę. Gwizda, wiecie, tak. Kontakt buduje, wiecie co, ale mi się wydaje, że w tym domu właśnie ta jego, powiedzmy, adopcyjna mama, wydaje mi się, że go źle traktowała, ale tato już lepiej. Takie mam wrażenie, no bo tato, ten pan, którego, ta rodzina, która go miała, rozmawiałem oczywiście z tym panem i to on miał większą wiedzę i taki był, przy tym panu on był po prostu taki bardziej otwarty, wiecie, taki zachęcony, a jak ta pani się pojawiła już przy klatce, to on tam w tą klatkę, w ten róg wchodził, wiecie, aż i po dachu. I na dach w środku. Zobaczymy. No, na razie, wiecie, niech sobie... Patrzcie, jakie wszystko mokre. Na razie spokój i cisza, w tym sensie, że żadnych, wiecie, na razie... W sumie miałem w przyszłym tygodniu, czy nawet tydzień temu jechać do weterynarza, ale on jest taki jeszcze wystraszony, wiecie co, wypłoszony, jakby miał go jeszcze teraz łapać, bo on na rękę nie wchodzi, nie wchodzi na kija, no to większy miałby stres. Nie opłaca się, wiecie, go stresować, naprawdę. Jeszcze Wam chciałbym pokazać na koniec hoję.
Belle variegatę. Zobaczcie, jakie ona przyrosty w ciągu tych 2 tygodni zrobiła. To jest niesamowite. To jest niesamowite. I ten sposób, który odkryłem właśnie jak Hoya linearis. I tutaj zobaczcie, Hoya Bella naprawdę funkcjonuje. Ja byłem nie do końca przekonany, czy to będzie dobry sposób, ale zobaczcie, jest świetnie. Ona teraz dostała trochę kopa z tego względu, że lechuza zawiera oczywiście nawóz, ale to nie szkodzi, niech ona się fajnie rozrasta. Trochę mi się wydaje, że może jest jej tutaj, słuchajcie, za ciemno. I w sumie ja mam rok czasu te lampy tu wertykalne, nie wiem, czy właśnie trzeba było te lampy może zmienić po roku na nowe. Nie mam pojęcia. Sprawdza się, jest bardzo dobrze. A moją Hoję linearis, słuchajcie, pociąłem. Zrobiłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć, siedem kubeczków z Hoją linearis. To tak tydzień czasu stoi, mi się wydaje. Nie wiem, czy są korzenie, nic nie widać. Tu jest... O, tak, z tego nic nie będzie. Ja sadziłem po kilka, słuchajcie, tych tutaj sadzonek, żeby w razie czego chociaż jedna albo dwie, żeby przeżyły. A tutaj coś się pokazuje. No, potrzebują chwilę, nie? Przecież też wiadomo. Ale w sumie Hoya linearis to jest bardzo łatwa jest do posadzenia. I zrobiłem również kilka sadzonek jeszcze, 3 doniczki w sumie Hoi retusy. Zrobiłem jedną wcześniej, ale mówię, zrobię jeszcze, słuchajcie, w razie czego, nie? W razie W, bo to różnie bywa. I nawet potem te Hoi linearis mogę sobie tutaj fajnie, wiecie, pozawieszać między te łosierogi, między to wszystko inne, co tutaj stoi, nie? I co my mamy tutaj jeszcze na tym regale? A tam na dole są jeszcze ceropegie w wodzie i z hoją multiflorą. No i reszta właśnie tych hoi linearis, ale nic nie widać. Problem się robi, wiecie co, bo z bliska nie widzę, z daleka nie widzę, nie wiem, muszę chyba okulary znowu zrobić. Ale teraz może nie. Trochę jak się może, wiecie, uspokoi to wszystko, to całe towarzystwo wokoło, to sobie te okulary może zrobię. To jest naprawdę tragedia, bo człowiek, wiecie co, patrzy, z przodu nie widzi i z daleka też nie widzi. Tragedia. Sprawdzę tu jeszcze jedną może. Hoya linearis. Czy coś tutaj jest? Nic się na razie jeszcze nie pojawiło. Ale zobaczcie, wszystko fajnie stoi. Turgor jest.
Zobaczymy. Wywaliłem stąd, jak widzicie. Nie no, bo co tutaj stało, słuchajcie? A to były chyba jakieś kwiaty, co? A nie, tutaj stały łosierogi. Łosierogi teraz są tam. No bo tutaj po tamtej stronie postawiłem te schody drewniane. No i ten regał tutaj nie za bardzo, dlatego pozbierałem te wszystkie kryształy, poustawiałem tutaj. Tutaj oczywiście są dalej lampki. Nie wiem, czy widać, albo raczej nie widać. I tutaj mam taką, wiecie co, taką półkę do ukorzeniania. No. Tak się jeszcze rozglądam, może wam coś pokażę. Ech, no dobra, słuchajcie. Nie chcę tutaj przedłużać, wydłużać. Patrzeć, coś kwitnie. Jeszcze, czy będzie coś kwitło na razie. No tam hoje kwitną, słuchajcie. Minibel kwitnie i kwitnie. Caudata kwitnie i ta właśnie Sparadoides, plus ta właśnie hoja z tymi cienkimi listkami. Nie inflata. Ale właśnie caudata to ma kilka takich tych kwiatostanów. Tutaj teraz na razie też się nic nie robi, ale potem jak ją tutaj przewiesiłem bliżej lampy, to patrzcie, jakie piękne puszcza listki. No i ta tutaj Ceropegia variegata również wzięła się do roboty. To się tutaj wszystko tak, wiecie co, razem ze sobą łączy i przełącza i w ogóle, że normalnie szok. Trzeba by było to kiedyś te hoje tutaj wszystkie, słuchajcie, zająć się nimi i je po prostu poodwijać, pozawijać, jakieś tutaj, nie wiem, porozwieszać druty albo sznurki, albo co. Albo niech tak rosną, niech rosną, może jak chcą, to będzie najlepsze. No i nie wiem, czy widać, słuchajcie. <laughs> Tutaj hoja, nie hoja, Monstera variegata deliciosa, patrzcie, jakie popuszczała liście. Coś pięknego. Z takiej byle jakiej sadzonki w sumie, ale tak się tutaj spodobało, że normalnie szał pał. No trochę się tutaj pozmieniało, muszę przyznać, muszę zrościć. Po tym unboxingu, po dużych liściach, zrobimy sobie, słuchajcie, taki mini tour tutaj po pokoju, no bo więcej nie ma nigdzie żadnych roślin, tylko w sumie praktycznie tutaj. Dziękuję Wam serdecznie, życzę Wam miłego dnia, życzę Wam wszystkiego dobrego, niech Wam się zieleni, zdrówka, pomyślności, serdeczności. Trzymajcie się i do kolejnego. Pa, pa. Chcesz się pożegnać? To chodź się pożegnasz. Chodź. Skakuj, Ruby. Chodź, Ruby, chodź. Skakuj.
Chodź tutaj. No, hop, hop. Idziesz ty czy nie? Ja to od razu zaraz przyniosę wodę i podleję z ryzotonikiem właśnie. Zobaczymy właśnie, jak się tutaj ten pseudokompost jeszcze, słuchajcie, będzie zachowywał. Chodź, skarbie, chodź. Ojej, ty koniu. Ty koniu, pomachaj widzom na pożegnanie, Ruby. Pomachaj widzom na pożegnanie. Nie chcesz pomachać? Tak. Tutaj musisz pomachać do widzów. Ruby zawsze się, słuchajcie, jak się kładę do łóżka, to Ruby zawsze się kładzie przy moich plecach. Nie? Kładzie się przy moich plecach albo między nogami, ale między nogami to ja nie lubię, bo się, wiecie, się lubię często przewracać, zanim zasnę, jak ona leży. Między nogami to muszę ją z tą kordłą, chociaż ostatnio nie, przewracać. Dlatego najlepiej jest, jak ona leży przy plecach, nie? Ojej, moje dziecko, nie chcę cię dotykać moimi mokrymi ręcami. Rękoma, dłoniami. Ruby. Buzi, no dawaj buzi. Ojej, nie widziałaś mnie, nie tyle czasu. Ojej, nie widziała mnie zazdrośnica. Taka zazdrosna jest o papugi strasznie. O Maję, o Wilego, o Gabi, o wszystkie. Strasznie jest zazdrosna. A co to jest? Kolega? Myślałem, że mi się ten wyłączył. Kolega to jest? No, nie, nie uważaj, bo mi cycka mnie tutaj wyciągniesz. Ojej. Cycka mi wyciągniesz na wierzch i co będzie? Wow, będziemy musieli cenzurować. Trzymajcie się, kochani, pozdrawiam Was. Wszystkiego dobrego. Pa, pa. Chodź ty, skarbie, chodź. Idziemy stąd, bo to jest tak gorąco, że normalnie mam rów mokry, Ruby. Mam rów mokry.